Jak wcześniej wspomniałem, w pierwszym budynku stojącym na miejscu dzisiejszej Arkadii wystawiano od początku XIX wieku sztuki w języku polskim, co było o tyle niełatwe, że wymagało każdorazowego specjalnego pozwolenia władz pruskich. Mimo to na jego scenie udało się wystąpić m.in. Wojciechowi Bogusławskiemu, zwanemu ojcem Polskiego Teatru Narodowego, a także największej naszej aktorce XIX wieku, Helenie Modrzejewskiej. W roku 1869 Prusacy zliberalizowali przepisy dotyczące przedstawień w języku innym niż niemiecki, co zaowocowało powstaniem Polskiego Komitetu Teatralnego, zbierającego fundusze na budowę gmachu nowego Polskiego Teatru. W tym momencie powinniśmy ponownie dochodzić do skrzyżowania. Przed nami charakterystyczne podcienia Arkadii. Musimy teraz przejść przez ulicę na wprost pod Arkadię i zaraz potem w lewo przez następne przejście dla pieszych. Proszę teraz wstrzymać odtwarzanie komentarza i wznowić je na przeciwległym rogu skrzyżowania. Do usłyszenia.